Cześć, z tej strony Loki, witam was w trzynastym odcinku Dobry, Zły i Podcast, standardowo dołącza do mnie.
Skaven?
I mamy dzisiaj również gościa specjalnego.
J B, witam serdecznie.
Dla tych osób, które nie znają J B, to może krótko wyjaśnię, czemu akurat jego zaprosiliśmy dzisiaj do podcastu. Poza tym, że był naszym producentem i potem współgraczem na, na sesji Johna Cartera z Marsa, którą graliśmy na, na fanpage'u i na, na kanale Lamy Bez Dramy, to J B zajmuje się również robieniem kostek, a jako że każdy erpegowiec mniej lub bardziej lubi kostki, nie każdy się do tego przyznaje, a niektórzy są otwarcie kostkowymi goblinami, bodajże tak się to nazywa, to postanowiliśmy, że to jest w sumie dobry temat, żeby pogadać z kimś, kto te kostki robi sam, a niekoniecznie je sprowadza z AliExpressu.
Tak.
Więc to może jako naszemu lokalnemu goblinowi od kostek Skaven chcesz zacząć z pierwszym pytaniem?
Dobra, wiesz co? Pierwsze pytanie. J B, słuchaj. Zwykły chłopak z Polska, prosta historia. Jak to się stało, że ty zacząłeś robić customowe kostki do er pe gów?
Jest to historia, jakich wiele, po prostu stał się lockdown. Stał się lockdown, stała się pandemia. Nie miałem za bardzo co ze sobą zrobić. Był to okres, gdzie, gdzie dość, dość nałogowo graliśmy w er pe gie, więc praktycznie przerzucały się najróżniejsze ogłoszenia na Facebooku. No i raz, raz jakiś mi się trafiło ogłoszenie z Wisha, gdzie sprzedawali formy do wyrobu kostek. Formy silikonowe do wyrobu kostek. No i było taki, taki standardowy moment, hmm, a może by tak. No i tak naprawdę tak od tego się zaczęło. Zamówiłem z AliExpressu, czy tam z Wisha, już nie pamiętam w tej chwili skąd. Formy, które <laughs> okazały się zupełnym, zupełnie bezużyteczne. Walczyłem parę miesięcy z nimi, dokształcając się potem w trakcie w sumie, dokształcając się na YouTubie od różnych producentów właśnie customowych kostek. I doszedłem do wniosku, że jeżeli mamy, ma nam coś z tego wyjść, to trzeba troszkę się zaopatrzyć w cięższy osprzęt. No i zaczęło się robienie własnych form, zaczęło się kombinowanie, żeby stworzyć komorę ciśnieniową. No i cały ten proces nadal czysto hobbystycznie tak mi zapełnił pierwsze dwa lockdowny.
Okej, bo tu wspominasz już tutaj trochę o, o, o sprzęcie, bo zaczęło się, jak mówisz o tych foremek gdzieś tam z Wisha czy, czy z innego AliExpressu, które były niezbyt dobre i wspominasz też, musiałeś się sporo doszkolić, to tak z punktu widzenia laika, jak trudno jest zacząć robić te kości? To jest faktycznie taka zabawa, że każdy, każda osoba mająca czas i chęci może się tym zająć, czy raczej jest to coś, co wymaga bardziej specjalistycznej wiedzy i sprzętu, żeby to robić solidnie? Jak to wygląda twoim zdaniem?
Sama praca z żywicą, bo to kostki są robione metodą odlewania z żywicy epoksydowej. Sama praca z żywicą nie jest trudna. To jest czysta chemia. Każdy, kto, kto powiedzmy był na jakimś matfizie w szkole średniej, jest w stanie załapać, o co chodzi. Nawet niektórzy humaniści, nie disujmy tutaj humanistów. Jest to troszkę niebezpieczna zabawa, ponieważ o, oczywiście wszystkie epoksydy to jest, to jest czysta chemia i mają bardzo dużo obostrzeń pod tytułem o może wy, wydzielać odory toksyczne, może wydzielać opary toksyczne, bo są, są, są też żywice, które nie wydzielają, które są bez, bezwonne, a i tak mogą, mogą się zaszkodzić.
Czyli trochę tak jak, tro, trochę, trochę tak jak z drukarkami trzy D, z tego co mówisz. Tam też te żywice bywają dość toksyczne i tam też trzeba mocno uważać z tymi oparami.
Oj, to już jest, <laughs> to jest jako użytkownika y, drukarek trzy D, to to jest roza-, rozmowa na kolejny podcast.
Okej, to w takim razie może zostawimy ten osobny podcast, a kontynuując z kostkami, czyli mówisz, że no, z żywicą na pewno trzeba uważać, ale nie jest to też jakoś turbo trudna rzecz, a jak ze sprzętem?
<laughs> Mhm.
Jaki tak naprawdę sprzęt po- potrzebny jest, żeby zacząć tworzyć własne kostki?
Jeżeli mamy stworzone dość, jeżeli mamy stworzone własne formy do odlewania, największym problemem, jakim, jak, z jakim się borykają wszyscy, którzy robią kostki z żywicy, jest uniknięcie bąbelków powietrza, które w, w procesie mieszania, w procesie samego nalewania nie uniknie się.
Czyli rozumiem, do tego jest właśnie ta pompa próżniowa albo jakiś kompresor?
Tak, można się pozbyć bąbelków powie- powietrza, które się złapało w, w, w żywicy, można pozbyć się na dwa sposoby. Tak naprawdę zalecane jest i to, i to, ale tak, można albo użyć pompy próżniowej, która te wytwarzając podciśnienie, czy próżnię wokół płynu, wyciągnie naturalnie to powietrze, albo można użyć komory ciśnieniowej, która wręcz przeciwnie, tworząc nadciśnienie, zredukuje te bąbelki powietrza do, do, do minimalnych rozmiarów, bo tutaj pracujemy w, z ciśnieniem rzędu czterdziestu P S I, czyli to jest mniej więcej tak jak ciśnienie w oponie samochodowej. To pozwala praktycznie na pozbycie się do rzędu niezauważalnego gołym okiem bąbelków. Ale oczywiście, skoro, skoro tutaj wchodzą ciśnienia, skoro wchodzi tutaj fizyka e, płynów, zawsze jest ryzyko, że powstanie jakiś jeden duży bąbel, powstanie nadlew, powstanie dziura. I właśnie z tym najczęściej się, się borykają początkujący twórcy i ja też dużo włosów z głowy jakbym miał, to bym nawyrywał. Ale już doszliśmy do, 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 do opracowałem system, że owszem, zdarzają się, zawsze się zdarzają, jeszcze, jeszcze zdarzają się jakieś, jakieś fejle, ale już, już w miarę bezproblemowo to idzie.
Czyli nie jest to coś niemożliwego, tylko wymaga po prostu wprawy. Nie jest to coś, czego co się człowiekowi uda za pierwszym razem, czy nawet za piątym, ale jeżeli zna się ogólne zasady, to, to mówi, że można te, te bąbelki, takie problemy techniczne, inne tego typu zredukować przynajmniej, o ile nie wyeliminować.
Poświęcenie i, i, i zdrowy rozsądek i olej w głowie, jak to się mówi. Wszystko można, każdy problem można rozwiązać. Nie jest, nie jest to rozpracowywanie nowego silnika odrzutowego. Jest to relatywnie prosty proces, ale zawsze trzeba go dostosować do, do siebie, do materiałów, którym dysponujemy i, i do sprzętu, którym dysponujemy. Ja na przykład przeszedłem, zanim udało mi się zrobić pierwszy zestaw, który był w miarę, w miarę prezentowalny, przeszedłem przez chyba pięć czy sześć różnych rodzajów żywicy, żeby znaleźć taką, która dobrze, dobrze zastygała, która nie tworzyła nadlewów. Zawsze to jest metoda prób i błędów.
Czyli mamy tak naprawdę trzy elementy, które będą potrzebne. Czyli mamy tą żywicę, którą trzeba znaleźć odpowiednią, potrzebujemy dobrych form i potrzebujemy jakiejś formy narzędzia do pozbywania się tych baniek powietrza. Może kończąc już ten e, punkt a propos tego, co jest tak naprawdę potrzebne, żeby zacząć i jak trudne to jest, jak byś ocenił, trzeba mieć na to dużo przestrzeni w domu, albo jak kosztowo to wychodzi, żeby zacząć od takich zupełnie najprostszych kostek?
Z definicji nie powinno się tego wykonywać w domu. Z racji właśnie to, tego, że są to chemiczne, dość agresywne roztwory. Zaleca się dobrze wentylowane pomieszczenie gospodarcze, także na stole kuchennym raczej bym nie radził tego robić. Dużo osób ma po prostu dedykowane warsztaty do tego. Natomiast no, wystarczy jakiś kawałek relatywnie bezpiecznego miejsca, w którym ani nie ma produkcji żywności, ani, ani spożycia. Garaż wystarczy, piwnica. Jeszcze jednym, jednym elementem, który, na który też trzeba zwracać uwagę, jest temperatura. Więc to też nie może być jakaś zmarznięta piwnica. Zazwyczaj żywice pracują dobrze w temperaturach pomiędzy piętnaście a dwadzieścia pięć stopni. Także to też jest jeden z czynników, który powoduje, że no, w zimie ciężko jest pracować z żywicą.
Okej, dobra. To całkiem sporo się dowiedzieliśmy o y, praktycznym aspekcie robienia tego i o y, praktycznym aspekcie gdzieś tam y, eliminowania problemów. Natomiast poza podstawowymi odlewami, takimi najbardziej banalnymi, po prostu wielościennymi kostkami, w sieci jest naprawdę mnóstwo olśniewających zestawów, w które mają różne, jak to określić, urozmaicenia, atrakcje, kostki, które mają w środku y, muszelki, makaron, owady, brokat, y, jakąś błyszczącą folię, najróżniejsze cuda. Nieraz widziałem, że dosłownie całe malutkie dioramy, makiety, figurki zatapiano w kościach. Próbowałeś czegoś takiego? Robiłeś? Albo może zapadł ci w pamięci jakiś taki naprawdę pokręcony komplet, o którym byś chciał powiedzieć?
Też rozbiję odpowiedź tutaj na, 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 na dwa człony. Tak, próbowałem. Tutaj limitem jest tylko własna kreatywność. Tak naprawdę moim takim najlepszym bestsellerem w sumie są duże D dwadzieścia o, o średnicy czterdzieści pięć milimetrów. To to jest taka słuszna kostka, którą można krzywdę zrobić, z zatopionym małym modelem figurek z Gwiezdnych Wojen, z Sokołem Millennium i z X-Wingiem.
A, widziałem, pamiętam, pokazywałeś mi. Są, są grube, przyznaję.
To generalnie te kostki <laughs> troszkę mi zwróciły sprzęt, ponieważ za oceanem są naprawdę pasjonaci i są gotowi <laughs> zapłacić naprawdę ciekawe pieniądze za takie rzeczy. Natomiast druga rzecz, z takich najdziwniejszych zestawów, chyba najbardziej mi w pamięć do tego stopnia, że czasami można się budzić z lanym potem, utkwił mi zestaw z zębami.
O matko, też o nim pomyślałem, też go widziałem, tak, oje, o rany.
Uuu. Tak. Mhm. Jest to po prostu...
<laughs> Tak, to jest coś. Ale widziałem też fasolkę po bretońsku. Też, też, też zrobiło.
Tak, fasolka tak. Widziałem chiński makaron.
Tak, tak, jak najbardziej. Yy, owady zasuszone, nie wiem, czy gdzieś ci się rzuciły w oczy jakieś tam ludzie. Motylki, pszczółki, komarki wkładają. Ja mówię, o rany, to...
Generalnie jak wchodzimy w, w, w sferę owadów, ja zazwyczaj unikam tego typu postów, ponieważ z, z owadami niechybnie wiążą się również pająki, a, a, a to nie jest moja bajka.
A tak, tak.
<laughs>
To rozumiem doskonale.
Dobrze, to może sterując, może sterując temat z dala od pająków, jeżeli nie chcemy, nie chcemy o nich rozmawiać. Tutaj wspomniałeś o tym, że są za oceanem, za oceanem, czyli głównie pewnie e, Stany. E, są ludzie, którzy są w stanie za te kostki naprawdę zapłacić ciężkie pieniądze i faktycznie część tych kostek, zwłaszcza tych bardziej, że tak powiem, wypasionych, yy, no wiąże się z pewnymi konkretnymi cenami, które są dość wysokie. I tutaj w większości internetowych dyskusji się pojawia ten argument, po co kupować takie customy za nie wiadomo ile pieniędzy, a nie kupić po prostu najtańszy komplet Chessexa czy jakichś innych kostek yy, sprowadzanych z Chin, które kosztują parę złotych za komplet. Jaki jest powód, dla którego ludzie twoim zdaniem wydają tyle pieniędzy na, na kostki, które w założeniu mają być bardzo praktyczną rzeczą do poturlania po stole przy grze?
Może tutaj pewną analogię tutaj zastosuję. W takim razie po co chodzić na dobry obiad do restauracji, jak można machnąć skrzydełka w, w K F C? Wszystko jest, jest kwestia własnego komfortu. Jako gracze chcemy mieć w pewnym sensie, nie wiem jak wy, ja na przykład przy, przywiązuję się do swoich postaci, w jaki system bym nie grał. I zawsze takim miłym dodatkiem jest mieć dla tej postaci odrębny zestaw kostek. Tutaj Skaven się na pewno ze mną zgodzi, bo jest naczelnym goblinem Rzeczypospolitej, zbierającym wszelkie kości.
Tak, tak, owszem.
I to jest, to nawet nie jest kolekcjonerstwo, to jest po prostu miło jest mieć w pewnym sensie jakiś namacalny dowód na tą postać. Bo karta postaci to są tylko cyferki na kartce, na kartce papieru. A jednak jak już powiedzmy tematyczne, masz jakiś tematyczny zestaw kostek, no jest to jakiś... Wy-, też nie jest to wygoda, jest to, jest to, jest to jakiś po prostu bodziec, który, który robi nam miło na brzusiu. Jak to.
Sentyment, po prostu sentyment.
Albo to, co niektórzy mówią o er pe gowcach, że właśnie uuu, shiny i do tego się sprowadza.
O, tak, tak.
<laughs> proces myślenia, ale w pełni rozumiem.
Tak, <laughs> tak.
Jakby fajnie jest mieć taką, nie wiem, namacalną pamiątkę, która jest przyjemniejsza do trzymania po prostu w łapie, turlania po stole niż, niż po prostu kartka papieru, więc w pewnym sensie jestem w stanie to zrozumieć.
Niż, niż Chessex.
O ile sam nie kupuję jakiejś masy kostek, to mam bardzo konkretny gust, jeśli chodzi o kostki i lubię mieć konkretny rodzaj kostki do rzucania i dlatego wybieram ten, a nie inny.
Dokładnie. Tutaj też wchodzi, niektórzy lubią kostki, które mają ostre, ostre krawędzie, niektórzy lubią za, zaokrąglone. To jest kwestia osobistej, osobistych preferencji i ja nie widzę w tym nic złego, że nie widzę w tym nic złego, żeby posiadać tylko jeden zestaw kostek, którego używasz do wszystkiego. No ale gdzie tu jest zabawa?
Prawda. Dobra, słuchaj, yy, trochę zeszliśmy na yy, zbieractwo, a yy, wracając poniekąd do tematu yy, tworzenia kości samemu, gdybyś miał jakąś taką jedną kluczową, istotną poradę dla kogoś, yy, kto chciałby zacząć przygodę w ogóle z tworzeniem kości, ktoś nie wie nic, zobaczył jakiś post na Facebooku, mówi, o fajnie, ja mógłbym, mógłbym spróbować, nie? Co byś, co byś doradził?
Próbuj! Nigdy się nie dowiesz, jeżeli nie spróbujesz.
Czyli po prostu metodą prób i błędów.
Tak, metodą błędów i błędów częściej, niestety, ale w pewnym momencie, jeżeli taka osoba się nie podda, nie, nie, nie bardzo weźmie do serca sobie porażki, fejle, pęcherze, dziury w kostkach, w końcu jest ta wielka satysfakcja, kiedy jesteś w stanie pokazać światu na Facebooku czy, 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 czy gdziekolwiek indziej pierwszy twój zestaw, który zrobiłeś własnoręcznie, a jeszcze jak jeżeli grasz na żywo, jak przyniesiesz taki zestaw do nowego mistrza gry, to po prostu jest no, lans na dzielni plus dziesięć.
No i w zasadzie tak jakby sky is the limit w tym momencie. Jak już się nauczysz to robić, to już możesz sobie zrobić takie rozmiary, takie kolory, takie fonty, jakie ci się podobają, jakie, jakie pasują ci, potrzebujesz, nie?
Dokładnie. Proces jest ten sam, reszta to jest tylko kwestia fantazji. Zresztą ta sama forma przyjmie kostkę jednokolorową, ta sama forma przyjmie kostkę, która jest mieszaniną kilku żywic, ta sama kostka, ta sama forma przyjmie kostkę, w której masz, no powiedzmy, zatopiony bursztyn lub muszelkę.
No dokładnie.
Jest jeszcze jeden temat, który ja bardzo chciałem poruszyć przed podcastem, nawet chwilę o tym dyskutowaliśmy. Ja nawet chciałem przez chwilę zrezygnować z omawiania tego punktu, bo wydawał się dla mnie dość oczywisty. Mianowicie pytanie, jeżeli ktoś zaczyna robić takie kostki i zakładam, że chce to robić jako nie tylko hobby, ale też jakaś forma e, zarobku na boku albo pracy, czy warto celować z takim produktem na polski rynek, czy lepiej od razu się skupić na, na, na klientach zachodnich, czy tak jak mówisz, gdzieś tam za ocean? Dla mnie osobiście ta kwestia była, nie wiem, jakoś żyłem w przekonaniu, że jasne, że bardziej się opłaca sprzedawać na zachód, bo tam mają więcej pieniędzy, takie rzeczy i chętnie je kupują, ale powiedziałeś, że masz na ten temat jakąś opinię, że chciałbyś się nią podzielić i możliwe, że jest nieco inna niż moja, więc bardzo chętnie bym ją usłyszał, bo nie ukrywam, że mnie szczerze zaciekawiłeś tym.
Jak najbardziej, jeżeli chcesz na tym zrobić pieniądze, to Polskę należy omijać szerokim łukiem. Niemniej jednak No, z przyczyn czysto ekonomicznych, no sama, sam przelicznik jakiejkolwiek waluty do Polski, no nie oszukujmy się, od lat nie był, nie był dość ciekawy. Niemniej jednak uważam, że jest w Polsce dużo pasjonatów, którzy byliby w stanie, może na pewno, znaczy na pewno nie na stawkach, jakie powiedzmy zapłaciliby Amerykanie czy Australijczycy, ale na pewno są, są w Polsce osoby, które chciałyby i byłyby w stanie zapłacić pewne pieniądze za coś customowego, coś, co, co, co daje im radość. Tutaj muszę tu troszkę rąbka tajemnicy odsłonić. Właśnie teraz będę robił zestawy customowych kości dla jednej z fanowskich organizacji w Polsce.
O!
I owszem, no, nie jest to zarobek, ale to jest bardziej propagowanie, propagowanie idei, propagowanie twórczości.
O proszę.
Także jak najbardziej Polska jest rynkiem, może nie tak opłacalnym jak reszta świata, ale no raczej czas, żeby przy polskich er pe gie-owych stołach pojawiło się coś więcej niż, niż chamski Chessex albo odpady Keyworkshopa.
Okej, to może powoli, powoli kończąc naszą rozmowę na dzisiaj. Ważne pytanie, jeżeli ktoś chciałby takie kostki nabyć na przykład od ciebie, gdzie cię można znaleźć? Bo na Facebooku jesteś bodajże jako Dice Brewery? Czy są jeszcze jakieś inne miejsca, gdzie można cię znaleźć w sieci?
Tak, jestem i na Facebooku, i na Instagramie jako Dice Brewery, czasami też na, na Twitterze, niemniej jednak Facebook jest takim głównym kanałem. Facebook i Instagram są naj, naj, najprostszymi miejscami, gdzie mnie można znaleźć.
Okej, podlinkujemy oba twoje profile w takim razie w opisie. Dzięki wielkie, że znalazłeś dla nas chwilę, żeby, żeby z nami pogadać o kostkach. Z tego, co mówiłeś, to praca w swoim warsztacie kostkowym w R E dopiero przed podcastem. Dalej coś tam pracowałeś przy kostkach, więc cieszymy się, że, że znalazłeś dla nas moment.
Tak, dokładnie.
Mamy też nadzieję, że dla, dla słuchaczy taki rzut oka na to, jak wygląda robienie kostek, że tak zażartuję, chałupniczo w domu, ale mimo wszystko fajnymi metodami, będzie ciekawy. I mam nadzieję, że usłyszymy się z wami już w następnym odcinku czternastym. Dzięki wielkie.
Dzięki, cześć.
Dziękuję serdecznie.